Witam 14 maja. Dzisiaj takie tylko krótkie uzupełnienie w stosunku do wczorajszego materiału. Pogarsza nam się bowiem sytuacja techniczna indeksów. Może nie widać tego jeszcze tak dobrze na WIG-u 20, bo tutaj mamy tylko próbę wykreowania ruchu powrotnego do dolnego ograniczenia konsolidacji, czyli 1554. No oczywiście ten poziom, ta linia też obrazuje nam tutaj linię szyi takiej hipotetycznej formacji głowy z ramionami. No ale chcę, bo trochę zapomniałem wczoraj jakby rozwinąć tutaj tą dość istotną kwestię związaną również z potencjalnym układem, ale harmonicznym A, B, C, D, no i projekcjami wypadającymi dokładnie w tym znanym nam już korytarzu FIBO 1508-1516, tak zwany węzeł Di Napolego, więc 38,2, 61,8, ale także projekcje symetrycznej formacji ABCD, właśnie symetrycznej, czyli mamy równość odcinka ABCD, zniesienie 161,8 odcinka BC, więc no, najbardziej wiarygodny układ, jaki może pojawić się na rynku. W tym przypadku posiadający wzmocnienie właśnie w postaci zniesienia 38,2, 61,8. Bardzo charakterystyczne wsparcie. Tu trzeba też przypomnieć o tej luce, luka hossy, zmiana biegunów. No, wydaje mi się, że transparentna, niezwykle transparentna zapora popytowa. No i jeśli bykom nie udałoby się takiego wsparcia wybronić, uzyskalibyśmy automatycznie relatywnie silny sygnał słabości. Nie można wykluczyć, że w jego następstwie doszłoby do załamania się całego ruchu wzrostowego. No, na razie oczywiście bez takich niepokojących wskazań, choć obserwujemy dzisiaj wzrost aktywności podaży i za chwilę pokażę w tym kontekście indeks niemiecki, a także S&P w odniesieniu do wczorajszej podażowej sesji. Najpierw zwróćmy jednak uwagę na kontrakty. Tutaj precyzyjnie nam zadziałał obszar 1637-1640, czyli układ ABCD, ale prospadkowy, bo tutaj oczywiście w przypadku WIG-u 20 mówimy o układzie ABCD prowzrostowym, który pojawia nam się po wcześniejszym ruchu wzrostowym. Więc ewidentnie tutaj popyt powinien się uaktywnić, choć ma prawo także uaktywnić się w rejonie 1554. Natomiast jeszcze taka dygresja odnośnie WIG-u 20. Gdyby w tej chwili bykom udało się powstrzymać falę przeceny i doszło do przełamania 61,8, czyli zniesienia, które powstrzymało nam ten ruch kreowany przez popyt, to z punktu widzenia takiego ujęcia intradayowego również wykres moglibyśmy analizować pod kątem układu X, A, B, C, D. No, to tak na marginesie tylko. W tej chwili podaż ma jednak nieco większą przewagę. I widać to doskonale na wykresie właśnie kontraktów w skali 60-minutowej. Na przykład obrazem tego jest dzisiejsza luka Bessy i od razu przełamanie wybronionego wczoraj lokalnego wsparcia wyznaczonego na bazie 38,2. Więc sytuacja się troszeczkę nam tutaj komplikuje, ale odnośnie jeszcze węzła 1637-1640 rzeczywiście w tym rejonie posiadającym wzmocnienie w postaci zniesienia 61,8 tej ostatniej podfali, układ symetryczny, prospadkowy, czyli AB równa się CD, dość precyzyjnie nam ten rejon tutaj zadziałał, doszło do wzrostu aktywności podaży. No i dzisiaj również mamy większą, obserwujemy większą wolę walki ze strony sprzedających, w efekcie czego w tej chwili jest testowany przedział 1581-1584, kolejna lokalna zapora popytowa. No wychodzę z założenia, że jeśli doszłoby do trwałego wyłamania tego przedziału, sforsowania tej strefy, no można tutaj przyjąć założenie, że kontrakty zaczną właśnie podążać w kierunku tutaj dolnego ograniczenia konsolidacji, czyli 1550. Wcześniej tradycyjnie warto by było także zwrócić uwagę na zniesienie 88,6, czyli pułap 1560, 66. W tej chwili tak więc w tej chwili kontrakty testują stosunkowo istotną, ale oczywiście tylko lokalną zaporę popytową Fibonacciego, a ważnym punktem odniesienia pozostaje jednak nieudana próba wybicia 1637-1640, gdzie rzeczywiście należało spodziewać się jakiejś reakcji ze strony sprzedających. No indeks DAX, tutaj już ewidentne pogorszenie wizerunku technicznego. Jest to oczywiście związane z przełamaniem 10 461, 10 531. Wczoraj opowiadałem Państwu o strefie 10 062, 10 097 i możliwości ukształtowania się właśnie formacji A, B, C, D, również struktury symetrycznej. Więc podobnie to wygląda jak w przypadku WIG-u 20, bo ten węzeł 10 062, 97 to także obszar wytyczony na bazie 38,2, 61,8. No i w tej chwili dochodzą jeszcze projekcje potencjalnej formacji symetrycznej ABCD, również układu prowzrostowego, więc negacja takiej prowzrostowej formacji świadczyłaby o dużej determinacji sprzedających, co siłą rzeczy mogłoby nam określić kierunek kolejnej podfali cenowej na rynku. Pozytywny sygnał w tym momencie to Dopełnienie, wypełnienie tej powstałej dzisiaj luki bessy, no i przede wszystkim powrót kontraktów ponad węzeł 10 461, 10 531, który w ujęciu intradayowym może teraz pełnić rolę lokalnej zapory podażowej. Gdyby było inaczej, to taką okoliczność należało potraktować pozytywnie, ponieważ w ujęciu intradayowym już w tym momencie możemy mówić o układzie ABCD, ale ja tutaj nawiązuję do najsilniejszego spośród możliwych układów, czyli formacji symetrycznej, a projekcje takiego układu koncentrują się w przedziale 10 062,97. No i S&P wczoraj wyraźny wzrost aktywności podaży, no indeks zbliżył się do eksponowanej przeze mnie strefy 2766, 2778, więc możliwość ukształtowania się formacji podwójnego szczytu, no ale to może ma mniejsze znaczenie. Przede wszystkim ten węzeł jest ważny, bo składa się z istotnych zniesień wewnętrznych, również zniesienia zewnętrznego 113% tutaj wykreowanego na bazie tej ostatniej podfali wzrostowej, która wytraciła po raz kolejny swój impet w przedziale 2934,45. Więc ewentualna negacja, trwałe wybicie tej właśnie strefy wsparcia byłaby obrazem słabnącego popytu, zwiększającej się presji podażowej, co w konsekwencji mogłoby sprowadzić indeks amerykański tu w okolice węzła Dinapolego 2649, 2666, ale na razie jeszcze bez potwierdzenia, ponieważ wczoraj ten ruch spadkowy jednak wytracił swój impet w okolicy ważnej zapory popytowej FIBO. Tyle z mojej strony, bardzo dziękuję.